Dziady to tak. <laughs>
Znajomych to u ciebie dużo.
No.
Tak wielu cię zna.
Tak, cały świat, no kurwa. Gdzie ja by tak wyglądał, kurwa, wiesz, nieobstrugany, kurwa, co ty, przyndziany szedł?
Przecież jakiś pieniądz zgubiłeś.
A, to nie wypadło.
No dobra, może wypadło. No.
Ale kurwa, przynajmniej, kurwa, wiesz, wystrugany, wygolony, elegancko, można się pokazać, kurwa, nie tu, kurwa, jak dziad.
Elegancja Francja, nie? No. Elegancja Francja, nie dyskrecja Szwecja. Dobra. Idę się odświeżyć.
Spoko.
Od razu.
A ty mi zrobił ci kratków, jeszcze nawet nie ruszył, kurwa, wiesz co, od wczorajszego dnia. Nic.
Tu dlaczego nie ruszyłeś?
No nie. Czemu właśnie?
Kwarantannę przechodzę, kurwa. <laughs> Wojskową, kurde.
Kwarantanna?
Mówisz?
No. Kwarantannę, kurde.
Teraz nie smakuje, mówisz?
No. O. O, przynajmniej trochę widniej, kurde. Mówię, kwarantannę przechodzę, kurde.
No.
A później, tako wiesz, jak mi przejdzie to wszystko, to później zasiadam, kurde, to jak to się mówi, jem jak dzik, kurde.
No. Mhm.
<laughs> Nie wiem, taka prawda jest, kurde, wiesz.
Mhm. Miękko było?
O, kurde. <laughs> Nie ma zegara, nie? Która godzina jest, kurde, w ogóle.
Czwarta.
No, już niedługo pora wstawania, tylko moja, kurde, akurat, kurde.
No tak.
No, piąta godzina, kurde, ale się poleżakuję jeszcze troszeczkę, kurwa, tam. Jeszcze jak do roboty się wstaje zawsze o piątej, nie?
Mhm.
Jak ja jeździł do Suwałk, kurwa, do roboty, już piąta godzina, kurwa, to już, wiesz, już na nogach. Ale kurwa, Rafałek to mnie wkurzył ostatnio, kurwa, to o.
No widzisz.
Ale zobacz, kurwa, jako kasę zarabiał na mnie, kurwa. A co mi dawał, kurwa? Paczkę papierosów?
No ładnie. I więcej zarabia, to mi nie daje, nie?
No i na lewaka kupi, nie? A zaczęło się wszystko, kurwa, jak pojechaliśmy na ryby. Na ryby pojechaliśmy, kurwa, na Kartowo.
Mhm.
Pozdrawałem się, jedzie tam parę, ile tam było, 5 kilometrów. I od tamtej pory, kurde, się skończyło. A ja wziął, kurde, wiesz, poszedł stamtąd, kurwa, proszę ciebie, rozumiesz, kurwa, na autobus. Normalnie, kurwa, tam ze Staszkiem, kurwa, z pedałem puszki, kurde, się podzieliłem, kurwa, kasą, nie, bo mieliśmy chyba z 8 kilo, kurwa, ich, nie? Wiesz, po dyszku, kurwa. Dyszkę dla ciebie, dyszka dla mnie, na autobus. I przyjechał ja, kurde. Z Orzysa przyjechałem do Ełku.
Aha.
No, mówię, kurde, mówię, skończyło się, kurwa, dobrobyt, kurde. Jaki tam, kurwa, dobrobyt, kurwa, u ciebie był? Tyle spanie? Więcej nic.
Mhm.
Powiedział, że tak, że nie będzie płacił mi, kurde, ani nie da mi ani na machorkę, ani nic do ręki, nie? Czego tam siedzieć, powiedz mi? Dlaczego? No tak czy nie, no kurde, to ty, kurwa, żeby swojego własnego grosza nie miał?
Mhm.
A ja tu poszedł, kurwa, rozumiesz, kurwa, tak o, poleciał, kurwa, tu, 3 kilo. Nazbierał i trochę, kurwa, tam jakieś patalacha wziął <laughs> złomu takiego zwykłego, kurde. Wiesz co, proszę ciebie, rozumiesz, kurde. I mam dwie dyszki. Ile to trwało, kurde, tam 2 godziny?
No. Rozłaki jego.
Bez jego łaski, kurde.
Tak.
<laughs> Ja nie potrzebował.
Takiego dziada z siebie robisz.
No.
Tyle zarabia pieniędzy, kurwa, trzeba człowiekowi, wiesz, przygotować?
No, a że mnie dziada zrobił, kurwa. A się o to chodzi na takim dziadzie, jak on zarabiał, kurwa, kasę, nie tam, kurde.
No, on dziad jest, nie, to on jest teraz dziad, nie ty.
No.
On jest dziad. Bo ty okazałeś się człowiekiem normalnym, a on dziadem.
Teraz tak, teraz na mnie nie zarobi. Ani złotówki nawet, kurde.
Chytrym, wiesz, chytrym dziadem.
A ile nagrał, kurwa, ze mną, kurwa, tych filmików, kurde. To będziesz oglądał, to będziesz widział, nie? Jak jeszcze puści, kurwa, bo jeszcze, kurwa, myśmy byli na Giżycku. <clears throat> Dobra, tam chuj, tam wycieczka wycieczką, nie?
Mhm.
No. Czy tam na ryby, czy coś tam, kurwa, to chuj, tam jechałem, kurde, dalej.
Mojego tytułu to musi sięgnąć, kurwa, w takim stopniu, kurwa, że musiał się, kurwa, się wykształcić, kurwa. Ja jestem po studiach, wiesz. No. <laughs> Mówię, do mnie to musisz dorosnąć, kurwa, chłopie, kurwa. Ile on ma, kurwa? Niecałe,
26.
no, niecałe 30 lat, kurde. Mówię, chłopie, kurde. Najpierw idź na studia, się wykształcisz, kurde, jak ja, w akademiku posiedzisz, kurde. No. <laughs> Ja już nie chciałem, wiesz, z nim dyskutować, nie, bo ze mną to się dorówna nikt, kurde, wiesz.
No.
Dosłownie, kurwa, fizycznie, psychicznie, kurde, i w ogóle, kurde. To miałem, wiesz co, propozycję pracować w korporacjach, kurwa, takich, kurwa, takich, ale ja się bałem, wiesz dlaczego, że mogę sobie nie poradzić, nie? Wiesz, kupa papierów, nie? Wiesz, o co chodzi, nie, kurwa, no wiesz, bo to nie jest takie, kurwa, wiesz, od razu, to jak podpiszesz umowę, to już przesrane, nie? Mhm. To facet mnie, kurwa, tutaj, kurwa, na Śląsk i na Pomorze, kurwa, to mówi. Zapraszam pana, kurwa, na rozmowę, nie? Wiesz, o co chodzi, nie? To nie, no, że zatrudniał pana, kurde, mówi, kurde, ale ja się nie zgodziłem, kurwa. Wiesz, ja swojego miasta nie opuszczam, <laughs> to się mówi.
No właśnie. To jest cały szkopuł.
No. No.
Że wiele perspektyw.
Mówi, będzie, jak on mówił, kurwa, najniższa stawka, mówi, obecna, mówi, w tej chwili, mówi, kurde, jakby pan pracował, mówi, przynajmniej 5-6 tysięcy, nie? O, ale wiesz, tak wiesz, ale to, kurde, po prostu ci mówię <laughs> szczerze, kurde, że propozycja zajebista, nie?
Mhm.
Ale nie to, że daleko, kurde, a ja nie mogę, kurwa, nie potrafiłem pojechać, kurwa, znaczy, wiesz, za daleko mnie wożą, tu na miejscu było, nie? <laughs> O, tak o tutaj o Wełku, kurwa, czy to o tego, nie?
Mhm.
To jest co innego, nie? A tak, no, wiesz, troszeczkę przydaleko mnie, kurwa, zawsze, kurwa, jak to się mówi, wilka ciągnie do lasu, nie?
No.
No, swojego lasu, kurwa.
Tak.
Dlatego się nie zgodziłem, kurde. Nie, odmowa.
Mhm.
Jakbym tak gość nadziany był, kurwa, że no, chłopie, kurwa, nie wiedział, co bym co forsą robić. Albo by się zachlał, kurwa, i a ja wolę taką sporadycznie łodeczko wypić, kurwa, i chuj tam, i mnie dość, kurwa. I coś przekąskę zrobić, kurwa, i Nawet kurwa, idę nawet kurwa na ulicy kurwa tylko. Łysy, ty, co chcesz? A nic wielkiego tam kurwa. Tam. Jednego browarka kurde, <laughs> albo mówię, a coś do jedzenia? Kawałek kurwa parówki albo bułeczkę kurwa z serkiem topionym kurde. Co tak mało żądasz? Mówię, kurde, tutaj chłopie, no kurwa tutaj ocipiał? Nie, to ja tylko tyle potrzebuję. Jedną bułeczkę, ja żywności nie wyrzucam, a jestem strasznym wrogiem, kurde, że ktoś wyrzuca jedzenie, nie? Wiesz, do kasioka, nie? Powiesz, kurwa, a nie wyrzucaj. No i po prostu powiesz, to coś inny kurwa weźmie, nie? <laughs> No.
A jak?
No tak czy nie? No powiedz, no.
No prawda, prawda, prawda.
No powiedz.
Prawda, prawda, tak jak mówisz.
O ja kurde ci mówię, kurwa, jestem wrogiem, kurde, wyrzucania jedzenia, kurde. O, to tego nienawidzę, kurwa, po prostu od razu bym zastrzelił, kurwa, jakbym miał karabin, kurwa.
<laughs> Dlatego ci nie dali.
<laughs> Nie dalej, no. Miałem w wojsku, kurde, byłem, kurwa, w służbie wartowniczej.
No.
No, miałem, kurde, Kałasznikowa, bo teraz to co inną broń mają, kurwa. W Olsztynie, kurwa, to. Mówię, jakiś, kurna, mówię, łysego rektora, jak tam, kurwa, puszczą na wadąg, a tam, wiesz, w wadągu, wiesz co, takie zasoby żywności są, kurwa, ty tam byłeś, kurwa, ty nie wiesz, nie? Wiesz co, ci powiem, kurwa, szczerze, jest taki ten bunkier, bo to jest bunkier, nie?
No. No.
Ale kurde jest, bo tam braliśmy żywność, kurwa, na jednostki, nie? To gdzieś, kurwa, ja ci powiem szczerze, 150, może 200 metrów długości,
No.
taki wiesz, i to wózkiem się jeździ, nie? Wózkiem, takim tym akumulatorowym, tam spalinowy, kurwa, to nie jedzie, bo to jest kurwa żywność, nie?
Mhm.
Tak, po jednej stronie, kurwa, rozumiesz, zboże, po drugiej stronie makarony, kurwa, po tamtej stronie, kurwa, wszystko tylko, że hermetycznie zamykane, nie?
Aha.
O, jak my tam jeszcze wjechali, kurwa, dalej, puchy, nie puchy, kurwa, ale wiesz, jak tym, bo tam musisz jechać z każdym tym, <clears throat>
Mhm. No.
no, z kwatermistrzem, kurwa, nie? Ten, kurwa, to wszystko żywności, a ja byłem właśnie akurat jego popilek, nie?
Aha.
<laughs> Zasoby na kuchnię biorą i wiesz, już jak już termin się kończy, nie?
No.
To wszystko na kuchnię idzie, nie?
Wiesz, odbierają te
No, no, no. Tak, bliski termina.
stare daty, po prostu, rozumiesz, ale znowu napychają nowymi, kurwa.
Tak, przebijają.
Tak. <laughs>
Dlatego w Biedronce albo w innych sklepach jadamy takie rzeczy.
Nie, to wszystko. Tak, to wszystko ci mówię, kurwa, ale tam jak był, to ci mówię, kurwa, to wszystko tak zapakowane, kurwa, ogromnie, że się w głowie nie mieści, kurwa. Po jednej stronie, po drugiej stronie, kurwa. Jedziesz, ale to wiesz, ponad 100 metrów, kurwa, jest ten, kurwa, cały, kurde, bunkier, nie?
Mhm.
To nie tak, że tam, kurwa, tak jak do sklepu <laughs> zajdziesz, kurwa, tylko jedziesz wózkiem i ładujesz, ładujesz.
Aha.
Proszę ciebie, rozumiesz, ale kurwa, ja takich rzeczy to jeszcze nie widział, kurwa, ale wiesz, wojskowy jestem, kurwa, to wiesz, się napatrzyłem, no kurwa, to.
Mm. Tak, ty się napatrzałeś.
<laughs> Ci mówię, no, żebyś ty był, to zbaraniał byś, kurwa, sam byś miał ochotę nawet, kurwa, na, czy wiesz, jakie tam konserwy mają, te wojskowe, uuu, wiesz, jakie smaczne, kurwa, się w głowie sobie nie mieści, kurwa, normalnie, kurwa.
Ja wiem, o co, no. Nieraz jadłem.
No nie, ale kurwa, naprawdę są zajebiste dobre, nie? A nie tam, kurwa, jakieś gówno, kurwa, jeść ten kaszę, kurwa, jak oni kaszę, kurwa, to kaszę proponują, kurwa.
No.
Ale tam, kurwa, no u ciebie dobrze się mieszka, kurwa, akurat, kurwa, miło, elegancko, kurde, spokojnie.
Tak.
No, pewno, kurde.
No.
No, dziękuję, kurwa, ci za wszystko, kurde, po prostu.
Nie ma za co, mordeczko.
No, nie, po prostu aby no, przestać sobie tam, to później chyba człowiek sobie poradzi, kurwa, jakby nie było. A dzisiaj nadają, kurwa, 28 stopni, kurwa, ciepło, kurde, to.
Tak?
No, dzisiaj tak. I no, wczoraj było ciepło jak cholera, kurde, to.
Mhm. No, wczoraj ciepło było.
Prowiant na podróż?
Droga.
No wiesz co, kurwa, do przesady, kurwa, no, lubię ludzi, lubię, kurwa, lubię normalnie, kurwa, dalej, no czasami,
Jak zawsze. Jak zawsze.
jak matka, kurde, syna by.
Jak zawsze, łysy. To będzie dla ciebie pomysł.
<laughs> No, ale to do przesady czasami, lubię takich, lubię, kocham takich ludzi, kurde, po prostu, kurwa, nie, czasami, żeby widzieć, kurwa, na oczach, kurwa, bo ja na oczach nie mam, kurwa, to i zapomnę, wiesz?
Będziesz sobie jadł.
Aha. Na oczach musi być.
No, wiedział, kurwa, że na oczach to przede wszystkim to wezmę, kurwa, bo tak to zapomnę i wiesz, ile rzeczy zapominam, kurde.
No. Nie, nie zapomnisz. Ja ci przypomnę.
No, nawet, kurde, tam. Na razie się nie wybieram, bo ciemno, kurde.
Nie, nie, nie. Nie.
Lubię sobie porozmawiać, kurwa, bo ty jesteś facetem, kurwa, takiej do rozmowy, kurde. Ja jestem facetem wykształconym, kurwa, to gdzieś wiadomo, nie? No, <laughs> lubię pogadać, kurde, przede wszystkim, kurde, o, możemy zapalić sobie.
Ja mam.
Ja mam, ale to muszę dopalić to kurwa.
Mhm.
Mhm. Krzaki do dzieci.
No, jak to mówić, szkoda papierosa.
Nie no, kurde, wiesz, oni kurwa, 14 zł kosztują, kurde, to daj spokój, no.
Więcej teraz. Już nawet twoich nie ma za 14.
No.
Bo ty jakie palisz?
Zawsze, kurwa, normalne, kurwa.
PS-y? PS-y?
Rosmansy, kurwa, bo takie, kurwa, byle jakie, albo bachorę sobie kupuję, kurwa, przede wszystkim, wiesz, tam.
A, no to już 16 zł. Aha. To 16 zł kosztują teraz.
Daj spokój, kurwa, to. Ale nie muszę, kurwa, wiesz, tam, wiesz, zawsze, kurwa, ktoś kupi, nie, tam, kurwa, tam.
No pewnie.
Ja tam nie proszę, nie, wiesz co, nigdy, kurwa, nie żądałem od kogoś, no, nigdy nie żądałem żadnych pieniędzy, kurwa, od kogoś, kurde, skoro, kurde, kupi mi ktoś, nie odmawiam, wiesz, ale nie wolno odmawiać, bo ja raz kiedyś odmówił, wiesz co, że facet, kurwa, mnie, kurwa, zaprosił, kurwa, rozumiesz, na obiad, nie?
Prosi to się świnia, co nie?
Po prostu na obiad, tutaj na Słowackiego, tutaj, kurde, wjedzie, nie?
No. No, no.
Tam ta knajpka, taka ładna, dobra knajpka, możesz sobie wybrać za szkłem, to tamto, nie?
Wiem. Już
Jak on się wkurwił, kurwa, wiesz co, że co ty mówił, że jak on powiedział do mnie, kurde, że czekaj, niech sobie przypomnę, ale przypomnę sobie, kurwa, moment. Mówi, że
jedzenia się nie wyrzuca, ani nie odmawia.
no, nigdy, teraz powiedziałem, nigdy w życiu, kurwa, nie odmawiam tego, co mi dają, kurwa. Biorę wszystko. <laughs>
Jak leci?
No. Teraz biorę, jak ci mówię, poważnie, kurde. Biorę poważnie, jak ci mówię, kurwa, szczerze. Od przybytku głowa nie boli, nie?
Dokładnie.
<laughs> No ale kurde, odmówiłem tego, no, czy ze mną obiadem będzie smakował, czy tobie, kurwa, nie pasuje to, nie? Kurde, nie, proszę pana, mówię, kurwa. Ja bym wolał, kurde, bułeczkę, kurde, <laughs> z tym, kurde, Z serkiem topionym, nie? Uwielbiam to, kurde, wiesz?
Tak? Lubisz?
O, bardzo lubię tylko.
A jaki lubisz serek? O smaku?
Obojętnie jaki. Obojętnie jaki, kurwa.
Ja to z szynką lubię.
No nawet, kurwa, nawet albo ze szczypiorkiem, kurwa, tam.
Szynka, salami. O, no to jak wyjątkowo.
No. Ale wiesz, nie wolno odmawiać, kurwa, skoro ktoś cię zaprasza do knajpy, kurde. Wiesz.
Tak.
Nie, od tamtej pory, wiesz co, <laughs> biorę wszystko, co mi dają, kurde.
Na ciepły posiłek, to nie?
No jak nie, kurde.
Bo grzech by było odmawiać.
No, grzech. I od tamtej pory ci powiem szczerze, kurwa, nigdy, kurwa, nie odmówiłem teraz. Teraz już nie.
Teraz bierzesz już wszystko.
Wiesz, nauczka, kurwa, nie idzie w las, tylko w nas, nie?
Tak, bo dajmy na to, jakbyś zjadł wtedy, tak? No to już byś był najedzony. A jak nie zjadłeś i odmówiłeś, to mogło być tak, żeby cię przycisło. Z głodu.
Tak, no.
Nie, jedzenia się nie odmawia.
Nie. Nie.
Alkoholu możesz odmówić.
O, to tak.
No. Jak będzie alkohol, no.
No bo dziewczyny mi kupiły, kurde.
Dziewczyny se nie odmawiaj.
No skąd, kurwa, mówię.
<laughs>
Łysej mówię, kurwa, co ci wziąć? Mówię, kurde. A jedną bułeczkę, kurde, i kawałeczek, kurwa, parówki. <laughs> Nie ma sprawy. Wzięła mi do sklepu, kupiła dwie bułeczki, kurwa, i parówkę, nie? Taką wiesz, to, kurwa, taką normalną, nie? Najlepsza jest, kurde.
A jaką macie tutaj kiełbasę najlepszą?
Śląska.
Śląska jednak?
Śląska jest dobra i ta palcówka taka, wiesz, taka, ale też jest bardzo dobra, ale on droga, kurwa, jebana, nie, kurwa, ale wiesz, ale bardzo smaczna.
No właśnie o to chodzi, żeby była smaczna, co nie?
No, to palcówka.
Palcówka.
No. I jałowcówka.
Mhm.
O, też jest zajebista, bardzo dobra, kurwa. To.
Tak?
No, to kurwa, podnieś, kurwa, cieniutko, sobie, kurwa, na kanapę. No, śląska i palcówka, ale kurwa, wszystko z zakładów mięsnych, kurwa, tutaj od nas, kurwa.
No.
No, ci mówię,
A główne danie Ełku to jakie jest? Takie jakieś jest na miejscowe?
u nas zawsze jest miejscówka, ja ci powiem, kurwa, to jest gulasz wieprzowy lub, kurde, wiesz, jest i schabowy, i kotlet, nie, w sosie.
A to tradycja Polaka. No to jak ja byłem w Bramie Mazur, czy nie?
<laughs> Ale
Znaczy tu, u Mazura.
Na.
Najlepiej to jak chcesz dobrze zjeść, kurwa, to idź, kurwa, na tym, na Słowackiego tego i tutaj knajpa jest, kurwa, po prawej stronie.
No.
Ale to masz zaś powiem wyboru, kurwa, od chuja, wiesz, kurwa, jest tako, jak to łóżko, tako długości.
Aha. I nakładasz? I nakładasz?
Nie, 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 tylko zamawiaj sobie danie.
Czy Aha.
Tego, rybka, gulasz, schabowy, czy co. Wiesz, wszystko na gorąco, nie tako, tylko muszę sobie wziąć danie, nie?
No.
Przynajmniej się to czasem jadłem, kurwa, to. Tylko co chcesz, kurwa. To, tamto, nie? Nawet dwa dania na raz muszę sobie wziąć, kurwa.
No, takie coś, to nawet całkiem, całkiem.
<laughs> Niestety, no kurwa, tylko tyle, kurwa, co zostało. Czekam do emerytury, kurwa. Emeryturę będę miał, to mam wszystko, wiesz, co, od razu, kurwa, kogoś wezmę i będę miał na wszystko, kurde.
Mhm.
A no, ten saldo, wiesz, ile będę miał?
No nie wiem.
Koło 4 baniek.
No, tak myślę, chciałem powiedzieć 3, 3,5.
No, kurde, no chłopie, no kurde. Ale bym dożył, kurde.
No dobra, no właśnie.
<laughs>
No, przy takim trybie tego latania, wiesz,
No nie, trzeba jeszcze się mówię, tak sobie mówię, trzeba troszeczkę
kotwicę zarzucić.
no, trzeba, żeby później trochę pożyć, kurwa, na starość, kurde.
Tak, z tych pieniążków, no. Bo co to da, że się nie, no, nie dożyje tych chwil.
O, na razie, kurwa, wiesz, tam się czuję elegancko, kurde.
Dobrze się czujesz?
Byłem na poligonie, kadetów szkoliłem ostatnio, no parę groszy dostałem, ale co to i tak poszło, kurwa. Pojechałem na wioskę, <laughs> proszę ciebie, rozumiesz, wiesz, jak to kolegów nie odwiedzić, nie, kurde, no co, zasobnik musisz mieć, nie?
Mhm. Aha.
Tak czy srak, nie, kurde. No. Ale dobrze, z tymi kadetami się pracuje, kurwa, bo wiesz. <laughs>
To się chyba tak pracuje.
No, on mówi, ma,
Nie? A dalej jest? Na tych taka praca? Też dalej? Bo ja taką miałem.
no jak nie?
Jak się spotkałem.
No jak nie, kurwa, no okrągło, kurde, proszę ciebie, na okrągło.
No.